Słuchajcie, wpisałam w internecie skoki rozwojowe, bo tak się często słyszy to stwierdzenie. I znalazłam jakiś kalkulator skoków rozwojowych. Wpisałam datę jego urodzenia i wyskoczyło mi. No i faktycznie, kurczę, się wszystko zgadza. Hit. Leoś od paru dni się śmieje. Nie te uśmiechy, o których często mówimy, jak dziecko nieświadomie się uśmiecha, tylko on się śmieje. Już można go rozbawiać. I on wtedy się uśmiecha i nawet dźwięki z siebie wydaje. No a wczoraj, to znaczy dzisiaj w nocy, spał 5 godzin longiem. Widać po mnie, że się wyspałam, prawda? Ja o 5 spojrzałam się na Alka. Mówię, nie wiem, co mam ze sobą zrobić, bo się wyspałam. Niesamowite, jak Leoś szybko się rozwija. Oby odpukać to tak zostało. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie, bo jak dzisiaj też mi da pospać, no to aleluja. Oby tak zostało. Trzymajcie mocno za nas kciuki. Naprawdę. Kiedyś myślałam, to 5 godzin to, że to będzie, że się nie wyśpię, coś tam. 5 godzin teraz to jest luksus. Naprawdę, luksus. Więc no zobaczymy. Dzisiaj w ogóle Leoś jest tak grzeczny, że ja jestem pod wrażeniem. Stałam nad nim i mówię, to chyba nie moje dziecko. Nic nie płacze, leży, bawi się, jest zainteresowany wszystkim, ale nie płacze. Naprawdę. Oby, oby tak dalej. Życzę wszystkim wam, mamusiom, aby wasze bąbelki przesypiały nocki.